Siemka, witajcie w kolejnym odcinku serii Przydatne Aplikacje. Tak, w tym odcinku przedstawię wam aplikację do pogody, która jest jakby połączona z widgetem AccuWeather kropka com. Możecie ją pobrać ze sklepu Marketplace, jest dostępna na wszystkie wersje systemu Windows Phone. Tak, wystarczy kliknąć w tą aplikację, pojawia nam się takie, jakaś gustowna animacja. Po mojej lokalizacji widzicie wszystkie fajne, najbardziej potrzebne jakieś dane, parametry pogody. Jest y, minus jeden, rano odczuwana temperatura niby minus cztery, nie wiem, czy to prawda, nie mam termometra, więc pozostaje mi tylko wierzyć, że tak. Kalisz, y, godzina, tak. Możemy wybrać sobie y, właściwie prędkość wiatru, w którą, w jaki kierunek wieje, y, wschód słońca, zachód słońca, szesnasta pięćdziesiąt cztery, więc teoretycznie za pięćdziesiąt minut powinno zajść słońce. Zobaczymy. Tak, wystarczy, że teraz przejdziemy w lewo. Pokazane temperaturę dzisiaj, jutro, środa, czwartek. Takie wiecie, jakby przewidywane temperatury powietrza. Więc naprawdę działa to bardzo fajnie, aplikacja jest o tyle fajna, że można przemieścić do ekranu głównego, tak. Widzicie, wszystko jest pokazane, Live Tile Settings. I naprawdę możecie sobie jednostki. Polecam Live Tile opcję uruchomić. Wtedy bardzo łatwo i przyjemnie można zrobić coś takiego. Jak widzicie, widget jest animowany. Można zmienić jego wielkość. I on cały czas po-, pokazuje nam pogodę. Niestety tylko w dwóch wariantach wielkości. Pewnie została aplikacja przystosowana tylko do siedem i pół Windowsa, ale myślę, że w najbliższej aktualizacji powinno się to zmienić. Więc komentujcie, lubcie, subujcie, dzięki. Mam nadzieję, że ta aplikacja wam się przyda, że zobaczycie, że jak na Androidzie można mieć ruchome kafelki, widgety, widzicie, że zostały zmienione. Więc do zobaczenia, no i cześć.